Mniej. Proszę. Teraz tylko cię znaleźć. Yy... Jest, Alex, nawet dowódca oddziału. Mniam, mniam, mniam. Kurde, mam smoka. Granat dymny zamiast tego.
Aaaa, zabił mnie!
Eee, ja go nie zabiłem? What?
O, co to jest to K H dwa tysiące dwa?
To jest taki karabinek chujowy, który z trzy serio, trzy pociskowymi seriami tylko może strzelać, albo pojedynczym ogniem.
O nie, nie, nie fajne, nie fajne, nie podoba mi się. A mnie właśnie typek z tego zastukał i jakoś nigdy nie...
Chyba ludzie ogarnęli, że ich team jest chujowy, bo zaczęli wychodzić, albo jakieś autobalansy się zaczęły dziać. Asysta siedemnaście. Suppression kill assist. Lepsze to niż nic. Kurde, tu sniperem się powinienem rozstawić.
No można, można.
Zasmokuję ich tam na górze.
A ty już przyszedłeś do naszego teamu?
Ta. Już banie zasadziłem typowi. Tylko padłem, to się wkurzyłem i stwierdziłem, że pierdolę.
Wow, R P G!
O kurna, padłem!
Widzę.
Nie wiem, ile mu H P zostało, ale mało. osiem procent H P padł, dobra, cokolwiek. Dobra, ja się sniperem rozłożę, pozwolisz.
Proszę.
No akurat jesteś w dobrym miejscu, dziękuję. Nie, nie jesteś w dobrym miejscu, fuck, trochę za daleko. Ten od czego padł? Hop. O, zaraz tutaj spawn.
Jakby to... Jakby to powiedział Pitruś, hop i na brzuszek.
<laughs> Dobra.
Yeah, I spotted an enemy soldier, over. Enemy soldier spotted, over.
Skoczył, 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 skoczył! Gdzieś po, przed tobą po lewej stypek.
Właśnie jest udupczony.
A, asysty nie dostałem, chujowość.
Drugi.
Enemy soldier spotted, over.
O, baby!
Oh, bitch!
O, baby!
No to przysadziłeś ich tam.
Baniak, baniak temu drugiemu, taka bania, a tego pierwszego w locie przysadziłem.
No właśnie widziałem, że z lotów.
Mm.
Z lotów ptaków.
Enemy sniper spotted, over.
O.
Oh baby, a triple! Triple!
No kurde, on tam jest.
O fuck, amunicja się skończyła.
Podnieś po, po kimś, kto padł. Kurde, tam jest sniper.
Ale powiem ci, że lubię to. E, no.
Headshot.
To M pięć K. Całkiem fajna broń.
No czekaj, bo tam mnie ktoś chce zespotować. Schowam na chwilę.
O, tu jest amunicja. No. O fuck.
O fuck, dostałem!
Oh baby triple.
Ej, ale za, za mało dostałem, mogłem się spo, spokojnie tam rozstawić.
Za mało.
Spokojnie rozstawić z powrotem.
<laughs> Siota!
O, nie trafiłem! A fuck. A, jak mi go zdjął. Gdzie?
I spotted an anti-tank soldier.
O, M dziewięć headshot dla mnie.
Prują na B.
Weszli?
Jakiś typ zbiega, nie wiem, czy wbiegł, ale...
Ja bym chciał do tego tłumi.
Goście mają spawna tam.
Mają, mają.
W sensie spawna, dosłownie mają... Mają... Ja się tam przejdę, ale goście na spadochronie spadają nam na plecy jak coś. Gdzie się mój spawn podział tak by the way? Kurde. Jakby się gość z amunicją znalazł, ja bym się cieszył. Kurde, nie trafiłem w to? No dobra, ktoś to zniszczył. W końcu. Ammo by się przydało. O, tam jest ammo. Sobie jeszcze jednego spawn decoya rozstawię. Au.
Tak ewidentnie. Gdzieś tutaj na spadochronach spadali.
O! O, baby! Ale buła! Aleksy, masz apteczkę?
Mam.
Rzuć. Dzięki. Ten gość powinien mieć ammo. Może mi się spawn, spawn decoy rozstawi. O, jest! Świetnie.
Idę się przejść po ich spawn decoya, bo oni gdzieś tam byli. Chyba że stracili.
No właśnie też idę.
Oni po lewej mieli tutaj jednego na górce. Widziałem, jak rozstają z drugiej strony mapy, jak byłem. A nie ma. Denied.
O, dziękuję, ktoś mnie uratował.
Ja stamtąd snajpiłem, nie? Stamtąd. On się tu czołgał wtedy w dół. O.
Hostile jeep spotted.
Hostile Jeep spotted over. No tak, tutaj. Albo tutaj, ale nie, no nie ma tego spawn decoya. Dobra. Mówiłem, że to jest ułomny team.
No tak trochę bardzo chyba.
Normalnie by już dawno smokowali.
Enemy soldier spotted. Over.
O! Target hit. Ten typ tam umarł?
Który?
Nie wiem, ale zabiorę... A, chciałem zabrać im Humvee, ale nie pykło. Nie wiem, tutaj widziałem, jak jeden z ich techników się położył na górce i strzelał, strzelał, strzelał. Przekręcił się na bok i...
Teraz...
i, i umarł.
Teraz to już jest taki trochę base rape.
No wiem, no ale co zrobić? Lepiej, żeby szybko przegrali niż...
I co zrobisz? Nic nie <laughs> zrobisz. Łamy, łamni.
No stary. Patrz, jak ja mam staty, no snajperem grając, no halo.
Jakie masz?
Drugi w teamie jestem.
No ładnie, ładnie.
Ups! Koniec mapy. O, nie mam granatu.
Tu dum dum du dum dum. To dum dum du dum dum.
O! Zabił mnie gość z S K S-u, zraszował mnie ładnie.
A.
O, już jestem trzeci w teamie. Shade.
Shit.
Było tak ładnie. <laughs> Na trzecim poziomie mnie gość z S K S-u zdjął, no nie.
No to trochę wstyd, krz***mar.
Trochę. <laughs> Asystę masz?
Mam.
Hostile soldiers.
Zgadnij, kto, <laughs> kto zabił.
No nie wiem, nie wiem.
<laughs>
Rozkręciłeś się.
No tak, w C S A dzisiaj nie mogłem, ale w B F A mogę.
Ale powiem